Bo jak zaczniesz temat, to trzeba go skończyć.
To można go skończyć. Mówisz A, powiesz Z.
Nie.
No witajcie, szczęść Boże. Szorstki Vlog, czyli
Hello. Stachu?
Artur.
i Paweł, czyli ksiądz. Witamy Was serdecznie. E, tak, e, chcielibyśmy dalej e, podzielić się z Wami tymi refleksjami na temat tego, jak widzimy Gedeona, który zainspirował nas do tego, że w ogóle się tu spotykamy, a jego historię ciągniemy już dalej w odcinkach, bo jest o czym gadać. Dziś taki temat wyjścia już z tego marketingu, ponoć słabego <laughs> marketingu, <laughs> co nie, Stachu?
No tak, znaczy no wyobrażam, no wyobraźcie sobie sytuację, nie, że pojawia się ktoś w moim domu, nie, no to pierwsze co myślę to <laughs> gdzie jest mój nóż, czy tam <laughs> kuchenny, czy co w ogóle, kto to tutaj jest, nie, albo że przychodzi do was, puka do drzwi jakiś gość i, i, i mówi, że y, pokój z tobą, dzielny wojowniku, y, mam dla ciebie super fajną ofertę i tak dalej, nie, a ty sam myślisz, dobra, dziękuję, do widzenia, nie, no <laughs> słabo.
Odkurzacz, nie?
Zbawisz, zbawisz swój lud.
Dość... Dość słaby marketing, nie? Wiesz co, nie, mam swoje sprawy i tak dalej.
No, no. Więc tak.
Nie, nie, nie. Mi też chodziło o ten marketing, taki sposób, w jaki my, my, my postrzegamy Kościół lub jaki my jesteśmy postrzegani, nie? Że, żeby mówić o tym, o tej Bożej miłości, więcej o tym mówić, nie?
No, no, no.
Że, że my jako katolicy to nie jesteśmy smutni ludzie pogrążeni w wielkim smutku, żyjący w średniowieczu i tylko bardzo nam jest źle, że w ogóle musimy przy-, przestrzegać dziesięciu przykazań.
Patrzcie, jak się... Tak.
Nie, dla nas...
I cały czas tylko chodzę i przepraszam, przepraszam, przepraszam.
No, <laughs> bije się w
Dokładnie, nie?
I moja wina, moja wina, moja wina.
pierś, a katolik już w ogóle powinien się bić w pierś i drugi policzek nastawiać i, i tak.
Tu, to, to.
Super, świetnie, zostańcie katolikami, naprawdę warto. No kurczę, droga poniżenia gwarantowana do końca życia.
To jest totalnie odwrotnie, słuchajcie, odwrotnie. Jakby to jest na pochybel temu, co mówi Stachu i Artur.
Nie, no żar- żartuję oczywiście.
Już o to zadbam. Jest okej. Okay. No to tak w takim...
Nie, ale to jest tak, ale, bo to nie jest, bo to jest tak, my jesteśmy, jesteśmy postrzegani, ale to nie jest tak, że my tak mamy, nie?
Pewnie jest tak odbierani. No wiadomo.
No bo, no bo my zupełnie inaczej na to
W ogóle, absolutnie.
Karykatura wiary właśnie przed chwilą miała miejsce.
patrzymy, nie? No właśnie, bo my na to patrzymy zupełnie inaczej, nie? Bo my staramy się na ludzi patrzeć z miłością i, i szacunkiem i pokazywać im, że to, że y, ja jestem radosny, jak ktoś się mnie zapyta dlaczego, no stary, tam jest gniazdko, nie?
A, no. Mhm. Jesus Christ, nie?
No.
Tam jest taki prąd, że nawet nie masz pojęcia, jak to ładuje baterię, nie?
No.
I, e,
Jak trzepie, ach, ale tak pozytywnie. Duch Święty jak ci wejdzie w ciebie, to chłopie.
i to jest właśnie to, żeby
No.
No, chociażby.
pokazywać ludziom, że możesz być pełnym energii, ludziem, y, człowiekiem pełnym życia,
Pełnym życia.
Tak jest.
e, czerpiąc życie ze źródła, nie?
Dokładnie.
Bo to jest to, że, że po prostu y, Często ludzie myślą, że nie wiem, jesteś na używkach albo coś tam, jak jesteś
Mhm.
No.
zajarany, a ty po prostu myślisz sobie, człowieku, nie masz pojęcia, jak ja cię kocham, nie?
Upojony młodym winem.
Po prostu jak ja, jak ja po prostu uwielbiam ludzi, nie?
Jak świat jest... Świat jest piękny, nie?
Dokładnie.
I po prostu chce mi się żyć. I to jest perspektywa katolika w dzisiejszym świecie. Nasza perspektywa, przynajmniej naszej trójki, naszych najbliższych.
No, o to chodzi, więc a propos tego słabego marketingu powołaniowego, to wszystko jest z tym związane. Słaby, nie słaby, faktem jest, że Gedeon usłyszał ten głos od Pana, który miał dla niego plan, który chciał zrealizować i zrealizował.
Tak.
Gedeon otwierał się na niego stopniowo, to jest ważne, żeby to złapać stopniowo. To nie było wypłyń na głębię i wchodzę i jestem, tylko Gedeon, wiecie, kroczek po kroczku. I chcielibyśmy razem jakby podprowadzić was i nas w tym wątku do momentu, kiedy Gedeon już się przekonywał do tego, że to jest jakiś zamysł Boży, że on naprawdę ma coś ważnego do zrobienia, skoro ma w sobie siłę, skoro niczego mu nie brakuje, no to teraz okej, jaka jest twoja oferta, Boże? A oferta była ciekawa.
Mhm.
Na tyle ciekawa, że miał być wodzem, liderem, sędzią narodu wybranego przeciwko komu? Pamiętacie? Naszym
Madiani.
Madianitą.
Madianici.
No.
To ten wyrodny ród, już tam nieważne.
Ciekawe, co Madianici na to.
<laughs> Pozdrawiamy.
<laughs> W tamtym czasie myśleli chyba o sobie zupełnie inaczej.
Pozdrawiamy.
Ale jakby stoimy po stronie Izraela, tak, yy, tak, Bo- Boga i wiary.
Moc jest z nami. No i przepraszam, mów.
Myślę, myślę, myślę sobie yy, niesamowite powołanie, nie?
Tak.
I że ja jako jeszcze facet mam poprowadzić w ogóle lud wybrany i poko- być tym przywódcą, być sędzią, być, no, być kimś, nie?
Tak. Dokładnie.
Myślę z jednej strony, a Pan Bóg wiedział, do kogo przyjść. <laughs>
No, Gedeon tak, Gedeon tak nie mówił.
Pytanie, pytanie, czy jakby dzisiaj ci tak powiedział, czy też byś tak powiedział?
Tak.
A, wiedział, tylko przyjść i powiedział,
A anioł nie, anioł
A, widzisz.
eee.
sorry, nie, to nie to piętro. Do, do Patryka, do Patryka miałem pójść, a nie do ciebie, Stachu.
Windą za wysoko zajechałem.
Pomyłka, <laughs> przyjdziemy kiedy indziej. Ja i Boża wola.
Dokładnie, nie?
No, Gedeon przekonał się na tyle, że stwierdził, no, co mu zależy i pomyślał, że musi mieć na to patent, że rozegra karty po swojemu. No i co zrobił? Wystawił Boga na próbę. Oficjalnie.
No, to jest dla mnie, dla mnie szacun.
Dwukrotnie. Tak zwane runo. Runo Gedeona.
Szacun.
Słyszeliście kiedyś o tym? Artur na przykład.
E, tak, ja słyszałem o runie Gedeona, o dziwo. E, znaczy właśnie, bo zobacz, bo to jest takie e, fajne clue, nie?
Słyszałem?
E, ile razy my wchodzimy w e, jakieś układy z Bogiem, nie?
No.
Albo jakieś próby, wystawiamy Pana Boga na próby?
Daj mi to, a wtedy będę taki, nie?
Tak, no.
Pokaż, że jesteś, daj mi znak, <laughs> ja się
Tak.
Tak.
Pokaż mi, że mnie kochasz, a ja
zmienię.
Tak.
ci, a ja ci, a ja wtedy dla ciebie coś będę mógł, no ewentualnie z czegoś będę mógł zrezygnować, nie?
Doświadczył.
Tylko też nie za dużo, nie?
Taki faj...
Bo to jest tak...
fajny handel, nie? Dobrze, tak, no.
No właśnie, bo to jest też to, że po prostu
Takie ludzkie spojrzenie, nie?
Dokładnie.
e, w Gedeonie fajnie było pokazane to, że Pan Bóg, wiedząc, do czego on jest zdolny, do czego on jest powołany, zgadzał się na to, żeby udowodnić mu,
Mhm.
Tak.
stary, ja jestem, jestem tym Bogiem, tak, ja chcę ciebie, nie?
Chcę ciebie, nie?
No.
Dokładnie.
I to jest to, że, że jest, Pan Bóg, widząc to, że to idzie z jego serca, że, że okej, czuję, że to może być od ciebie, ale proszę cię, pokaż mi, że to jest od ciebie, nie?
Mhm. Tak.
To Pan Bóg mu to udowadniał, bo to było szczere z jego serca.
Mhm.
Ile razy jest tak, że, to, że, że te nasze handle, to chodzi o nasz zysk, nie?
Tak, to nie był... Mhm. Mhm.
To nie chodzi o to, co jest dobre
Mhm.
Ma wyjść na nasze.
dla nas. Tak, tylko tak.
Nasza, nasza perspektywa, ludzka perspektywa, nie?
I nie patrzymy na to, co Pan Bóg ma dla nas dalej, nie?
Mhm.
Właśnie, czy my w ogóle widzimy to dalej, nie? Czy my widzimy ten, ten horyzont, który jest gdzieś tam, nie?
No najczęściej widzimy to, czego... Tak, co pewnie chcemy osiągnąć. A Gedeon, fajnie Artur to zaznacza, zaczął się otwierać na to, co mu przygotował Pan Bóg, tylko miał na to swój patent. I tak próbuję gdzieś tam wkleić, na czym się opierało to runo Gedeona, czyli motyw taki, że Pan Bóg miał zrosić tak naprawdę kępkę trawy, a wokół wszystko miało być suche i dzień później było totalnie odwrotnie.
Mhm.
Zroszona miała być trawa, a kępka miała być sucha. Wyobrażacie sobie taką anomalię pogodową? No ja na razie nie.
Jeszcze jedna, jedna to jeszcze może jakoś by tam przeszła, nie?
A...
Tak.
Jakiś tam, nie wiem, gejzer od
Jeden strzał by się mogło udać, nie?
Dokładnie.
spodu, podgrzewany kamień czy coś, nagrzał się. No ale dwie próby? W ogóle szacun dla Gedeona, że po, w ogóle do Pana wyszedł, ale to też jest, myślę, niesamowite, że Pan Bóg szanuje bardzo ludzi, z którymi ma, którzy właśnie stawiają mu się, nie?
No właśnie. Ośmielił się tak. Zaufałem.
Nie na zasadzie takiej, że mam, mam, mam cię gdzieś, nie?
Partnerstwo.
Ale Biblia pokazuje, myślę, że będziemy w przyszłości jeszcze zahaczać o to, że Pan Bóg lubił konkretnych ludzi, nie?
Partnerstwo. Ufam tobie. Tak. Konkretnych, ale też świadomych, tak.
Którzy stawiali, stawiali, sami stawiali Panu Bogu warunki, ale takie tak.
No. Ale mieli argumenty, żeby nie było.
Mhm.
To właśnie.
<laughs> Z Bogiem argument jest.
Musieli, musieli jakby się przekonywać. Fajną historię słyszałem ostatnio, ale to już nie, nie, nie na dzisiaj. E, o Kainu i o Abrze. Ablu.
Ablu.
Ablu. Z perspektywy Kaina. Nie? Ale to zupełnie, zupełnie inna historia.
Tu wjeżdża
Spojrzymy na tą
To na inny czas.
właśnie spoiler.
historię tak.
Tu wjeżdża spoiler.
Przepraszam, że tutaj, no, ale, ale bardzo...
A few moments later.
A few moments later.
Wróćmy do Gedeona.
Tak jest. Runo było dwukrotnie sprawdzone, czyli Gedeon był y, ukontentowany w swoim powołaniu <laughs> i przekonał się, halo, przecież to Pan Bóg wyraźnie pokazuje, że gra w moją grę. Nie mam żadnych argumentów. Wchodzę w to. Tak, uwierzyłem. Tyś jest mój Pan, Tyś jest mój Bóg. No i o to chodzi. Ile razy ty tak dealujesz z Bogiem? Ile razy mówisz, że wchodzisz i potrzebujesz znaku, ale znaku, który sprawi, że naprawdę wejdziesz w tę historię, a nie, że szukasz samego siebie?
I czy tak naprawdę, kiedy dostaniesz ten znak, to coś się w twoim życiu zmieni? Bo wydaje mi się, że właśnie, że to nie jest tak. Czy w ogóle Pan Bóg też tak nie działa, nie? Bo On daje nam na co dzień tyle znaków, tylko czy my je dostrzegamy?
Mhm.
Znaczy wiesz, bo problem jest w tym, że mm, Pan Bóg zna nasze serca, nie?
No właśnie.
E, I On wie...
Ale to nie jest problem, że zna
No
Nie,
nasze serce.
oczywiście
właśnie to
No.
to jest tak, to...
jest, właśnie to jest e, dobre, nie?
Super.
Bo e, tak, to jest, do, no właśnie, bo to chodzi o to, że Pan Bóg im pokazuje, że e, stary, nie dam ci tego, co chcesz, bo to nie o to ci chodzi, nie?
Tylko dla nas jest to wyzwanie.
Bo, bo nie to jest dla ciebie dobre.
Mhm. Nie, to jest dla ciebie dobre. No.
Mhm.
E, poszukaj czegoś innego, tak?
Mhm.
I to właśnie to jest clue, nie? Że często nasze serce robi deale dosłownie, nie?
Mhm.
Że po prostu czysty handelek, nie? Ja muszę mieć coś dla siebie, żeby coś zrobić, nie?
Daj mi to, ja ci teraz pokażę, jaki to jest.
A Pan Bóg nie chce handlu w znaczeniu takim wymiennym, ja tobie to, ty mi to, tylko ja ci wszystko, ty mi wszystko.
Jakby Pan Bóg chciał samych przedstawicieli handlowych, to byśmy wszyscy handlowali i nic więcej w życiu nie robili.
A my chcemy otwartym sercem, to tu stół, pełnią życia.
I pełnią życia i, i, i dobrej relacji z Bogiem chcemy. To jest właśnie.
I iść do przodu, nie?
Tak jest.
Cały czas.
I to właśnie tak, <laughs> w ten sposób idziemy do przodu.
I tak. Idziemy do przodu.
Dziękujemy, że jesteście z nami. Lądując, pozdrawiamy i zapraszamy na kolejną odsłonę Szorstkiego Vloga.
Na kanale Ludzie Pełni Życia.
Wszystkiego.
Kliknijcie dzwoneczek, zasubskrybujcie ten kanał i do zobaczenia. <laughs> Cześć.
Cześć!
Cześć.